Dzień dobry, witajcie w kolejnym cotygodniowym wydaniu programu Arche News. W dzisiejszym odcinku zapowiedzi wydarzeń kulturalnych. W czasach, kiedy pędzimy w zawrotnym tempie, w hotelach Grupy Arche powstają Arche Księgarnie, dzięki którym można przenieść się w niezwykły świat książek. Podczas pobytu w naszych hotelach zajrzyjcie koniecznie na półki księgarni, aby zapoznać się z proponowanymi publikacjami najwybitniejszych polskich i zagranicznych pisarzy, poetów, historyków i badaczy kultury. Kupując książki, pomagacie osobom niepełnosprawnym intelektualnie z Fundacji Leny Grochowskiej. A przed nami długi weekend. Proponujemy, abyście spędzili go razem z nami. Już 12 listopada w wyjątkowych przestrzeniach hotelu Zamek Janów Podlaski, który łączy historię z nowoczesnością, wystąpi ceniona polska wokalistka Magda Steczkowska. Artystka ma na swoim koncie wiele utworów popowych, jednak w zamku zaskoczy nas wyjątkowym recitalem, podczas którego wyśpiewa pieśni patriotyczne, które przypomną nam burzliwe losy naszego kraju. Na muzyczne uniesienia zapraszamy również do Folwarku i Pałacu Łochów, gdzie 27 listopada o godzinie 19 w ramach 10. Łochowskiej Jesieni Poezji odbędzie się koncert nietuzinkowego artysty Grzegorza Turnaua. Koncert współorganizowany przez Miejski i Gminny Ośrodek Kultury w Łochowie zainauguruje cykl wydarzeń społeczno-kulturalnych w ramach festiwalu charytatywnego Tomy, prowadzonego przez Fundację Leny Grochowskiej. Ponadto po koncercie odbędzie się artystyczna Noc Andrzejkowa. 9 grudnia Fundacja Leny Grochowskiej oraz Arche Hotel Krakowska zapraszają na koncert muzyka jazzowego wybitnego kompozytora i aranżera Stanisława Sojki, który również odbywa się w ramach festiwalu charytatywnego Tomy. Tego wieczoru uczestnicy poza muzyczną ucztą wezmą udział w aukcji sztuki profesjonalnej i nieprofesjonalnej, z której dochód zostanie przeznaczony na rzecz wsparcia działań Fundacji Leny Grochowskiej w zakresie budowy ekofarmy, gdzie osoby z niepełnosprawnościami będą miały dom i pracę. W dzisiejszym wydaniu Arche News to wszystko. Do widzenia i do usłyszenia już za tydzień.